Zmierzch bogów, gigantyczna wojna, koniec świata, a może wręcz jego odrodzenie. Każda z tych fraz, zarówno osobno, jak i wszystkie razem, doskonale opisują to, z czym mierzymy się w nowej części God of War. Konkretniej jest to apokaliptyczna wizja zagłady zarówno świata nordyckich bogów Asgardu wraz z dziewięcioma królestwami, jak i niestety niemal całej ludzkości. Samo słowo Ragnarok oznacza zmierzch bogów, jednak dosłownie tłumacząc oznacza przeznaczenie bogów, no jednak w tą mało futurystyczną stronę. Według mitologii nordyckiej ma być serią następujących po sobie zdarzeń, łącznie z Wielką Wojną, którą bogom wypowie nie kto inny jak Loki, czyli bóg kłamstwa oraz psot. Początkowo nie trzymał on z żadną ze stron, co więcej był wiernym towarzyszem Thora w naprawdę wielu wyprawach, no i mniej więcej to dzięki niemu wielu bogów otrzymało swoje atrybuty, tak jak na przykład Mjolnir Thora czy latający statek Freyra. Ostatecznie jednak ma opowiedzieć się po stronie gigantów, których poprowadzi wraz z ogromnymi bestiami do ogromnej bitwy z Asgardem, Asami, czyli bóstwem Panteonu Nordyckiego. Tak swoją drogą jestem Irokami, zapraszam was do subskrybowania, lajkowania i oglądania dalej materiału. Według przepowiedni sam wybuch wojny mają poprzedzić trzy konkretne wydarzenia. Pierwszym z nich ma być ogromna, niezwykle mroźna i surowa zima Fimbulwinter, która rozpocznie się w chwili pierwszego zwiastunu, czyli śmierci Baldura. Podczas niej ludzie zatracą całe swoje człowieczeństwo, pogrążą się w przemocy, w wojnach, grabieży, jednak ostatnim wydarzeniem, który będzie już prowadziło stricte do zagłady, będą narodziny trójki dzieci Lokiego. Między innymi będzie to wilk Fenrir, który jest ogromny, jednak nie tak ogromny jak wąż świata Jormungand. Ostatnim dzieckiem Lokiego jest Hel, czyli pani królowa świata zmarłych, Helheimu. Według proroctwa z naszej mitologii nordyckiej, kolejne następujące po sobie wydarzenia mają doprowadzić do śmierci wielu znaczących postaci. Między innymi wilki Skoll i Hati mają w końcu ostatecznie dopaść słońce oraz księżyc. Heimdall zagra na rogu Gjallarhorn tak głośno, że będzie go słychać we wszystkich dziewięciu królestwach, jednak zostanie zabity przez Lokiego, który niestety przy tym samym zostanie również pozbawiony życia. Pod ciężarem wrogów zostanie zniszczony tęczowy most Bifrost, a Fenrir i Odyn zostaną zabici podczas wzajemnej walki. Thor zabije węża świata, jednak po chwili sam zginie od jego trucizny. Ognisty olbrzym Surtr, używając swojego miecza, ostatecznie spopieli cały Asgard, a pozostałe osiem królestw będą dręczyły klęski żywiołowe. Natomiast samą ziemię zaleje ogromne morze. Ostatecznie jednak z głębin ma wynurzyć się nowy świat pełen miłości, radości, zieleni, którym rządzić będzie odrodzony Baldur. Mają się tam spotkać wszyscy ocalali bogowie oraz ostatnia para ludzka, która będzie musiała na nowo zaludnić całą ziemię. Oby się dogadali. Tak w skrócie prezentuje się wersja nasza tego mitu, natomiast jeżeli do równania dodamy pewnego boga z Grecji, to całość będzie miała zupełnie inny wydźwięk i przebieg.
Według mitologii z gry Ragnarok został przepowiedziany dość przypadkowo przez Groę z rasy Jotunów, która poszukując rozpaczliwie swojego męża otrzymała bardzo potężną wizję. Ujrzała ona między innymi początek Fimbulwinter, z kolei Hatego łapiącego słońce oraz księżyc Surtra, który wyłoni się z Muspelheim. Widziała ona także w swojej wizji boga z obcej krainy wraz z synem, którzy znajdą się w epicentrum zdarzeń. Wizja była tak potężna, że poczuł ją również sam Odyn, który z miejsca udał się do olbrzymki, by mu ta wszystko ładnie wyśpiewała. No i niestety jednak ta nie chciała uchylić rąbka tajemnicy, przez co był zmuszony Odyn dźgnąć ją swoją włócznią. Czyli dosłownie zabił. Odyn, nie mając jasnego poglądu, znał jedynie tylko kilka sytuacji i postaci, które pojawią się na ostatecznej imprezie. Jego mania wielkości i pragnienia zdobycia wiedzy zmusiła go ostatecznie do wykorzystania swojego syna Tyra, by ten zaaranżował spotkanie z gigantami. Tam dowiedział się o Atreusie, jednak na tamten moment zupełnie nic mu to nie mówiło. W rezultacie Odyn i reszta asów miała bardzo mgliste pojęcie o przepowiedni, dosłownie była taka sama jak to, co my znamy z naszej mitologii. Jedyną różnicą było to, że pojawiał się Kratos, który miał zginąć z ręki Thora. Loki, czyli Atreus, miał zostać według naszej, jak i właśnie tamtejszej przepowiedni, uczniem Wszechojca, a jednocześnie miał dołączyć do grona asów. Giganci jednak nie byli głupi, przewidzieli wszystko bardzo dokładnie, co ma doprowadzić do Ragnaroku, jednak użyli swojej magii, by ukryć ją przed wzrokiem Odyna. Jedynie inny gigant mógł otworzyć specjalną szafę, by tam zobaczyć prawdziwą, pełną, kompletną historię, która ma doprowadzić do Ragnaroku. Tak naprawdę to cała ta historia rozpoczyna się w momencie przepowiedni pojawienia się Kratosa w krainach nordyckich, następnie w obu przypadkach, zarówno tej fałszywej, jak i prawdziwej wizji Groły, początek zaczynał się tak samo, a mianowicie od śmierci Baldura, który na pierwszy, drugi, a nawet trzeci rzut oka zupełnie nie reprezentował wartości do niego przypisywanych, a mianowicie miał być to bóg mądrości, piękna i ogólnie miał być V I P-em bogów. Co więcej, pomimo braku jakiejś szczególnej roli w mitologii, to za swojego życia zrobi tylko jedną, najważniejszą rzecz. Umrze. Przykre. Tak jak według naszej mitologii, jak i tej z gry, wiemy, że Atreus vel Loki miał aktywny, choć nie bezpośredni udział w uśmierceniu właśnie Baldura. W podaniach miał on podpuścić ślepego brata Baldura, by dla zabawy rzucił strzał z jemioły w swojego nieśmiertelnego brata. Co może się stać, skoro jest nieśmiertelny, prawda? No i zginął.
Epic fail.
Natomiast, jak dobrze wiemy z pierwszej części sagi nordyckiej, Baldur, uderzając Atreusa, sam nadział się na grot ze strzały, stając się śmiertelnym, co wykorzystał bardzo skutecznie Kratos, skręcając mu kark.
Dalsze wydarzenie z prawdziwego proroctwa są niejako kontrprzepowiednią na Odyna, który chciał kontrolować Ragnarok, a tym samym schwytał Skola i Hatiego, ale nie wiedział, że tak naprawdę to wszystko miało mieć miejsce tylko po to, by przepowiednia mogła się spełnić i giganci mogli uwolnić gigantyczne wilki. Dzięki temu mogły one uciec i skryć się w dość bezpiecznym Vanaheimie. I to właśnie tam wilki miały na nowo zacząć gonić słońce oraz księżyc, a przynajmniej do chwili, w którym Asowie poproszą pewnych bliźniaków, aby ukradły księżyc. Niestety wilki przez to nie mają nic do roboty, a dzięki temu Odyn znowu ma możliwość kontrolowania rozpoczęcia Ragnaroku. Oczywiście jednak ma pojawić się pewien bohater Jotunów, którym oczywiście jest Loki vel Atreus, który pomoże w uwolnieniu księżyca, który powróci na nieboskłon, tworząc zaćmienie, a tym samym nasze drogie wilki powrócą do swojej gonitwy. Według dalszej przepowiedni Groy, tej prawdziwej, Heimdall ma zginąć, a Tyr, wykorzystując jego róg, ma wezwać wojska wszystkich królestw i poprowadzić je na Odyna, co jak wiemy się nie stanie, bo prawdziwy Tyr został gdzieś bardzo dobrze ukryty, a ten, którego widzimy przez większość gry, to zwykły przebieraniec o pacyfistycznych poglądach. Ostatecznie rolę nordyckiego boga wojny przejmie inny bóg wojny, ale ten pochodzący z Grecji. Bitwa między Thorem a Jormungandem nadal będzie miała miejsce, jednak tym razem wąż nie zginie, a zostanie uderzony tak mocno, że zostanie przeniesiony w przeszłość, długo przed swoimi narodzinami. Thor ostatecznie zginie, jednak nie tak jak w naszej mitologii od jadu węża, a od włóczni własnego ojca, Odyna. Ognisty olbrzym Surtr ostatecznie stanie się samym Ragnarokiem, zwiastunem zniszczenia bogów Asgardu, tym samym spełniając swoją rolę i niszcząc Asgard. Odyn, który od samego początku miał wszystko i wszystkich gdzieś, chciał przeżyć tylko i wyłącznie po to, by móc spełnić swoją obsesję na temat wiedzy. Chciał się po prostu dowiedzieć, skąd jest, dokąd prowadzi jego droga i w ogóle o co w tym wszystkim chodzi. Niestety jednak to się mu nie uda i zginie, tak jak w przepowiedni z naszej mitologii. Pozostałe osiem królestw, wbrew temu co sądził Odyn, zamiast zaznać również zniszczenia tak jak Asgard, to zaczęło się rozwijać jak nigdy dotąd. Jak widzicie, historia kołem się toczy, jaki ojciec, taki syn. Tak jak Kratos prowadził zniszczenie na Panteon grecki, całą Grecję, tak Loki, czyli Atreus, prowadził zniszczenie w świecie nordyckim, a przynajmniej w Asgardzie. Z tego co wiemy, to God of War Ragnarok ma być ostatnią częścią sagi nordyckiej, a tym samym ma być podsumowaniem losów Kratosa, który przeszedł dość długą drogę od Destroyera do Rebuildera. O tym porozmawiamy natomiast w innym odcinku.